Zakończyła się weryfikacja i ocena projektów zgłoszonych do budżetu obywatelskiego w Wodzisławiu Śląskim. Urzędnicy sprawdzali niemal 50 wniosków.
Wpłynęło 49 wniosków do Wodzisławskiego Budżetu Obywatelskiego, 25 wniosków zostało ocenionych pozytywnie. Jest to wstępna lista projektów. Wnioskodawcy mogą się obecnie odwołać w przypadku projektów odrzuconych od decyzji. Mają na to czas do 10 stycznia.
Mieszkańcy w ramach Wodzisławskiego Budżetu Obywatelskiego zgłosili projekty związane m.in. z modernizacją dróg i chodników, a także z budową nowych miejsc rozrywki.
Projekty, które zostały złożone, dotyczyły przede wszystkim wydarzeń z ciekawymi osobami, dotyczyły modernizacji bądź budowy nowej infrastruktury, dotyczyło miejsc rekreacji czy sportu.
Do głosowania na projekty związane z rekreacją i sportem zachęcają m.in. w wodzisławskim Mosirze.
Z tych ciekawszych projektów, co nas bardzo interesują, to na pewno to jest mobilne boisko do piłki nożnej, które mamy zamiar wykorzystać, do ulicznej piłki nożnej, które mamy zamiar wykorzystywać głównie na rodzinnym parku rozrywki Trzy Wzgórza, ale nie tylko, ponieważ ono, jak już wspomniałem, ma charakter mobilny, więc pewnie będzie go można w różnych miejscach na terenie miasta instalować i później używać do tak zwanej ulicznej piłki nożnej, która jest bardzo popularna i która się bardzo mocno rozwija u nas w kraju i nie tylko u nas.
Głosowanie rozpocznie się dopiero 23 stycznia. Pełną listę złożonych projektów można znaleźć w zakładce Projekty na stronie Urzędu Miasta.